Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym foodbookiem. Mam nadzieję, że dania, które dzisiaj Wam pokażę, będą dla Was pewną inspiracją. Pamiętajmy też o tym, że nawet jeżeli jakieś danie nie będzie ekstra fit, to każdy je tak, jak lubi, jak mu pozwala organizm i to, na co ma w danym momencie ochotę. Oczywiście wszystko z umiarem. Także ja Was gorąco zapraszam do oglądania i standardowo oczywiście zaczynamy od śniadania, bo ja bez tego nie zaczynam dnia. I tutaj mamy, jak widzicie, placek. Tortillę mam tutaj z ziarnami. Była to kupiona w Carrefourze. Taka tortilka. I mi zostało właśnie ostatni placek i postanowiłam sobie coś takiego zrobić. Do tego będzie potrzebna nam sałata lodowa. Ja już, jak widzicie, mam tutaj napoczętą. <clears throat> Z góry przepraszam za mój głos, ale no rano taki nie za ciekawy. Tutaj mam serek śmietankowy, który już znacie z wcześniejszych filmików. No i oczywiście łosoś, znaczy w sumie pstrąg łososiowy, to jest produkt z Biedronki. I ostatnią rzeczą, którą będę potrzebowała, będzie to sól do pomidorów z Lidla, o której też już Wam kiedyś, kiedyś wspominałam. I co, moi drodzy, żadna filozofia. Smarujemy serkiem tortillę, placek, obkładamy łososiem, sałatą lodową i mamy gotowe danie. Także co, zaczynamy? Tak jak mówię, pamiętajmy o tym, że każdy je tak, jak mu gdzieś tam ten organizm, wiecie, podpowiada. Ja mam takie dni czasami, że jem bardzo lekko, bo tego potrzebuje mój organizm. Są dni, że po prostu potrafię sobie troszeczkę, wiecie, więcej kalorii dostarczyć i nie mam z tego powodu jakichś tam problemów i tak dalej. Także każdy musi wsłuchać się w swój organizm i jeść to, co, to, na co ma ochotę i to, co właściwie, wiecie, ten organizm czego potrzebuje, opowiem tak. No bo wiadomo, no czasami jest tak, że nie wiem, potrzebujemy, nie wiem, zjeść czegoś słodkiego, to po prostu zjedzmy to słodkie. Lepiej zjeść mniejszy kawałek, niżeli później rzucać się, wiecie, na na jakieś tam większe ilości. I cóż, moi drodzy, ja już mam, jak widzicie, placek posmarowany. Posypię go sobie teraz solą ziołową do pomidorów. Oczywiście też nie w jakichś tam kosmicznych ilościach, tylko żeby ten posmak gdzieś tam był. I teraz sobie już w międzyczasie otworzę tego pstrąga łososiowego. Dawno też nie jadłam. I to jest właśnie to, o czym mówię, że człowiekowi przyjdzie ochota, to fajnie. Coś takiego innego, czego się nie jadło. Ja zrobię to tak. Najpierw położę sobie plasterek łososia. Oczywiście też nie kładę dużo, bo ja to tak lubię, wiecie, umiarkowanie. O, powiem tak. Do tego dania ja w chwili obecnej staram się unikać ogórka, a jeszcze tutaj kawałek sobie położę ogórka konserwowego, ale śmiało możecie do tego dać jeszcze właśnie ogórka, będzie fajnym uzupełnieniem. I już mamy łososia położonego i teraz będę kładła sałatę lodową. Bardzo fajne, lekkie i pożywne, słuchajcie, danie, także może to być na pierwsze śniadanie, na drugie śniadanie. Jeżeli na przykład chcecie wyjść i zrobić sobie takie danie, to wtedy zawijamy taką tortillę w folię aluminiową. I teraz tak, jeden brzeg zakładamy, drugi i zwijamy. I zwijamy, zwijamy. Ja mam troszeczkę przysuszoną i może mi być też ciężko to wszystko, wiecie, zwinąć do kupy, ale to nic. I cóż, moi drodzy, ja sobie to przekroję na pół.
I jak widzicie, moja tortilla jest przekrojona. Jak na przykład chcecie, jak już wcześniej wspomniałam, wziąć na wynos, to każdy kawałek również zawijacie sobie w folię aluminiową i śmiało możecie zabrać ze sobą. Jak widzicie, u mnie prezentuje się to w ten sposób. Moje śniadanie. I to naprawdę świetna alternatywa i tak jak mówię, można dodać do tego ogórka, można dodać nawet i pomidora. Ja zapomniałam jeszcze dodać koperku, ale mam tylko suszony i nie chciałam już do tego dodawać. Wolałabym właśnie do takiej tortilli dodać już taki świeży, ale mój koperek już rośnie. Także cóż, zapraszam na śniadanie. To ja przychodzę, moi drodzy, do Was już z drugim posiłkiem w dniu dzisiejszym, czyli jest to drugie śniadanie. I jak nie trudno się domyślić, mam tutaj truskawki i będzie z tego koktajl truskawkowy na bazie mleka kokosowego oraz jogurtu naturalnego. Ja mam tutaj dwa jogurty, zobaczę jak, jak to mi wszystko wyjdzie. sto sześćdziesiąt pięć mililitrów mam mleka kokosowego i tutaj póki co mam sto pięćdziesiąt gram jogurtu naturalnego. Ja zawsze kupuję ten z Bakome. Nie jest to jakaś, wiecie, tam reklama sponsorowana, ale zawsze kupuję ten, ponieważ on jest dla mnie najbardziej gęsty. Czasami też kupuję ten grecki jogurt, on też jest gęsty, ale z reguły właśnie taki. Także cóż, ja blenduję, no bo tutaj nie ma za dużo do opowiadania i do pokazywania. Po prostu blendujemy. Trochę muszę sobie, jak widzicie, zblendować, ponieważ mam dosyć wysoko. Dolewamy mleczko, dorzucamy jogurt, blendujemy na taką konsystencję, jaka nam pasuje, czyli do dzieła. I tak prezentuje się mój jogurt. Ja sobie już go przeleję do szklanki. Jogurt. Koktajl truskawkowy. Reszta jeszcze do podziału dla domowników. I użyłam, słuchajcie, tylko jednego tego jogurtu naturalnego. I tak jak Wam wcześniej pokazywałam, to mleczko sto sześćdziesiąt pięć mililitrów. I wszystko zblendowane. A tutaj już mam makaron przygotowany do dzisiejszego obiadu, ponieważ na obiad będzie makaron w sosie serowym z klopsikami. Także ja udaję się teraz na drugie śniadanko.
Swoją drogą dajcie znać, czy Wy robiąc takie koktajle dajecie mleko kokosowe, czy zwykłe mleko, czy jakieś może inne mleko, nie wiem, migdałowe, jakiekolwiek. To ja, moi drodzy, zabieram się za e, trzeci posiłek, czyli będzie to obiad. I tak jak widzicie, mam tutaj zapiekankę makaronową z serem, ale nie będzie to zapiekanka makaronowa, tylko będzie to makaron w sosie serowym z klopsikami i cukinią. E, tutaj mam taki pomysł, jak widzicie, ale stwierdziłam, że nie będę robiła dzisiaj zapiekanki makaronowej, ale przyda mi się zawartość tego opakowania. Tutaj mamy mięso mielone z łopatki wieprzowej i wołowiny, jest tutaj pół kilograma. Do tego śmietana osiemnastka, trzysta trzydzieści gram, ale śmiało mogłabym użyć i dwunastki, u mnie nie ma znaczenia. Tu mam, jak widzicie, cukinię, ale nie dodam jej całej. I makaron, tu mam takich dziesięć moich takich garstek, ja nie mam za dużych, <laughs> także dziesięć garstek i za chwileczkę sobie ugotuję ten makaron. Kotlety z mięsa mielonego zrobię normalne takie, wiecie, kotleci, yy, klopsiki. Boże, mi się coś język plącze chyba przez to, że właśnie ogłosili dwa tygodnie, yy, że na dwa tygodnie zamykają szkoły, przedszkola, uczelnie i w ogóle. No ale dobra, przejdźmy do obiadu, bo to jest foodbook, także zajmujemy się tylko tym dzisiaj. Inne wiadomości będą we vlogu. Tak, mam tutaj to mięsko i będę robiła takie normalne klopsiki, znaczy normalne. W wersji mini postaram się takie dosyć właśnie małe porobić. Podsmażę je. To przygotowuję normalnie, tak jak wiecie, jak przygotowujecie normalnie klopsy, nie ma jakiejś większej filozofii, czyli jajko, bułkę tartą, jeżeli dajecie, albo bułkę taką świeżą, taką wiecie, z wody, przyprawy, nic więcej. Ja jeszcze dodaję troszeczkę wody, żeby one były takie troszeczkę bardziej puszyste te klopsiki. No i co będę robiła dalej, dowiecie się później. Tutaj już mamy wodę na makaron, jak widzicie. Klopsiki już mam przygotowane. Jak widzicie, nie są one jakoś szczególnie duże. Małe też nie. Takie wyszły mi jak wyszły. Tu już mam pokrojoną cukinię. No dosłownie taki sam chyba kawałeczek dałam, także reszta będzie do innego dania. I teraz co? Ja wlewam, będę smażyła na oliwie z oliwek, tą, którą kupiłam w Lidl, w Netto. Zobaczymy, jak sprawdzi się ta oliwa. Także co, ja zabieram się za smażenie I zobaczymy się chwilę później. No i znowu cała sterta naczyń do mycia, ale dobra. Jak widzicie, ja już mam przełożone. E, częściowo odsączyłam z tłuszczu te klopsy. Makaron ugotowałam, dorzuciłam tutaj. I teraz tak, ten pomysł na rozrobiłam z całą tą śmietaną, którą widzieliście, tam było trzysta trzydzieści e, gram. Do tego dolałam pół litra wody, chociaż w przepisie było sześćset, ale ja dolałam pół i w razie czego y, będę po prostu dolewała, jeżeli będzie za, y, za gęste, ale póki co nie jest, jest takie akurat. E, jak widzicie, wrzuciłam również do tego tą cukinię. Makaron jest już w środku włożony. Na chwilę obecną, to Wam pokażę, tylko muszę się zorganizować. To jest dosyć rzadkie, jak widzicie, ale śmietana zacznie gęstnieć. Jeżeli Wam nie będzie gęstniała, można dodać serek topiony do tego. Także to nie ma z tym najmniejszego problemu. I cóż, i tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy obiad. Może nie wygląda rewelacyjnie, ale hmm, mi smakuje. Już oczywiście musiałam posmakować to i owo. Także, a w formie zapiekanki, którą być może zrobię jutro, bo na bank coś zostanie. To jest trochę duży garnek, a my jesteśmy we trzy. Także na pewno coś zostanie na jutro. I tak mi się wydaje, że po prostu zrobię taką zapiekankę z tego, co mi właśnie zostanie. Dodam ser. Na pewno będzie kaloryczne, ale obiad najważniejszy posiłek. Zresztą jak ja zjem obiad, to już nie jem kolacji. Ale z racji z tego, że jest foodbook, to Wam przedstawię cztery bądź pięć posiłków. Tak dla inspiracji. Także ja póki co się z Wami rozłączam. Pozwolę, aby ten dzisiejszy obiad nam się zrobił i pokażę Wam już efekt końcowy. I danie, moi drodzy, gotowe. Należy pamiętać, aby mieszać, żeby to nam się nie przypaliło. I powiem Wam jeszcze taki patent, ponieważ nie każdy może mieć pomysł na, e, czy to z Winiar, czy też z innej firmy. Można te danie zrobić również w inny sposób. Po prostu do miski wlewamy śmietanę, wodę. Wszystko oczywiście mieszamy, dodajemy starty ser, wrzucamy to na ogień I można do tego dodać serki topione, mm, śmietankowe, bądź zwykły, nie wiem, gouda czy, czy jakiś edamski i to też nam fajnie zagęści. Także nie jest koniecznie potrzebny pomysł na, aby było wyczuwalny zapach serowy. I także tak wyszła nasza zupka. Zupka, nasze danie. I tak prezentuje się właśnie moje jedzonko. Na górę jeszcze posypałam sobie troszeczkę sera pokrojonego w kosteczkę, a resztę dałam właśnie tutaj do gara. Także będzie bardzo syte danie na ładnych kilka godzin. I tak wygląda mój obiadek. Kolejnym posiłkiem i taką przekąską poobiednią będzie banan. I tylko banan, ponieważ jeszcze jestem syta po obiedzie. Tak, makaron syci na bardzo długo. To ja, moi drodzy, przychodzę do Was już z ostatnim dzisiaj posiłkiem. Będzie to kolacja. Z czego ona będzie się składała? Z sałaty lodowej, którą widzicie, że mam już ją pokrojoną. Do tego będzie ser sałatkowy, czyli zwykła feta. Do tego będzie jeden burak gotowany i <laughs> dla zmyłki musztarda, ale nie, ja mam tutaj domowy sos czosnkowy. I tak jak już zauważyliście, pokroiłam sobie sałatę lodową. Teraz pokroję sobie w kosteczkę ser sałatkowy. Jak widzicie, ja ser już sobie pokroiłam w taką nie za dużą kosteczkę. Pokroiłam również w kosteczkę buraka. Teraz wszystko oprószę nudnie, bo nudnie, ale z solą ziołową do pomidorów. Można tylko samą solą, jak ktoś chce. Ja pewnie jakbym nie miała tego, to zrobiłabym po prostu samą solą himalajską. Do tego, moi drodzy, jeszcze będą grzanki czosnkowe. Ja mam te z Biedronki. Wrzucę sobie kilka. I tak jak mówiłam, będzie to wszystko z sosem czosnkowym zalane. Znaczy zalane. W sumie nawet nie będzie aż tak mocno zalane, tylko tak wiecie.
Żeby trochę, żeby to wszystko jakoś wymieszać. I tak, moi drodzy, prezentuje się dzisiejsza moja kolacja. Czyli mam tutaj sałatę lodową, serfeta, burak gotowany, grzanki czosnkowe i sos czosnkowy domowej roboty. Jeżeli chodzi o buraka, ja mam tutaj takiego gotowe, gotowego, gotowanego buraka. Ten akurat jest z Lidla, ale kupiłam ostatnio w Biedronce. Taka trochę, wiecie, oszczędność czasu i w ogóle człowiek się jednak za dużo nie brudzi, chociaż mm, i tak widać, że kroiłam buraki, ale mniejsza z tym. Tak prezentuje się właśnie moja kolacja. Yy, mam nadzieję, że propozycje, które Wam dzisiaj przedstawiłam, Wam się spodobały. Dajcie znać, czy którekolwiek z dań również mieliście okazję kosztować bądź sami przygotowywać. Dajcie też znać, co najchętniej jadacie na kolację, bo u mnie właśnie z kolacją jest największy problem. Odkąd staram się unikać takich, wiecie, konserwowych ogórków, korniszonów czy pomidorów, pieczarek marynowanych, to jest mi ciężko właśnie takie sałatki wymyśleć, ale ta bardzo dobrze się komponuje i smakuje obłędnie. Także ja, kochani, Wam gorąco, ser... gorąco oczywiście i serdecznie <laughs> dziękuję za oglądanie. Cały czas mi się dzisiaj język plącze na wieści, które dobiegają z telewizji, ale dobra, ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie chcieli jeszcze na moim kanale oglądać foodbooki. Jeżeli tak, to również czekam w komentarzach na informacje. I cóż, ja zabieram się za pałaszowanie i my widzimy się już w kolejnym filmiku. Pozdrawiam cieplutko, pa pa.